Świetnie, świetnie sobie radzi. Ja też staram się eliminować
Macie tam w okolicy żołnierza wroga plecach.
niewiernych.
Zachować ostrożność, powtarzam, zachować ostrożność. Odbiór.
A przyznam się, że trochę niekiedy na ślepo strzelam. Kurczę, i zaklinowaliśmy się chyba. Oj, dokładnie, oj, dokładnie zaklinowaliśmy się. Zaraz ktoś nas tutaj rozwali.
Macie tam w okolicy wrogiego żołnierza. Odbiór.
No i właśnie. Killstreak 35, 35 killstreak, 41 do 4, z czego 35 zabić było z Amtraka. Jestem trochę zestresowany, łapy mi się trzęsą, ale po prostu to było coś niesamowitego. To było coś niesamowitego. Kierowca był niesamowity i po prostu stokrotne dzięki, Carlos, jeżeli to oglądasz, nawet do ciebie napiszę.
Oba cele zneutralizowane. Baza przejęta. Odbiór.
Jesteś Polakiem. Are you from... No, Poland napisałem z małej.
Naprzód, chłopaki, no dawać, już!
No, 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 proszę. Gdzie jedziesz? Chcę wsiąść do ciebie. Dobrze. Znowu jesteśmy z Carlosem. Nie wiem, czy uda mi się... Naprawdę bardzo, bardzo, bardzo odważnie tutaj jedzie.
Uwaga, ładunek podłożony!
Naprawdę, naprawdę świetnie to rozgrywa.
Zaraz się załata.
No, puść mi, bratku. Naprawdę, naprawdę, naprawdę bardzo mi się podoba jego jazda.
Macie tam w pobliżu wrogiego żołnierza.
Mustafa! Dzięki.
Wróg rozbroił ładunek, odbiór. Żołnierz wroga w rejonie operacji. Zachować ostrożność, odbiór.
Nie wiem, czy uda mi się osiągnąć taki niezwykły wynik, taki killstreak. Było naprawdę coś pięknego.
O, rety, rety, rety. Trochę się trzeba skupić na tej grze. Boom, headshot. I kryjemy ten ładunek. A, dlatego granaty... O Jezus. Dobrze. O, Carlos, Carlos, świetna, świetna jazda, panie z Belgii. Gin, gin. O kurcz. Carlos i killstreak 15. Muszę go pochwalić.
Jazda, musimy ruszać!
Dobra. I znowu respimy się. Respimy się i będziemy szli do Amtraka. On gdzieś tutaj powinien się odrodzić. O, dokładnie. Znowu jesteśmy z Carlosem. Naprawdę niesamowity.
Żołnierz wroga w rejonie operacji. Zachować ostrożność, odbiór.
Kurczę. Strasznie odważna jazda. Nie jestem też w stanie, powiedzmy, wszystkiego zauważyć.
Jestem sanitariuszem. Żyjesz, stary?
Ach. Nice shooting. Dobra, będziemy tutaj okupowali Amtraka. <laughs> To będzie po prostu piękny gameplay z Amtrakiem. Mam nadzieję, że się wam spodoba. To coś innego, coś nowatorskiego. A ja na początku dzisiaj nie byłem w formie, ale teraz już jestem. Wygląda na to. I jedziemy z tym koksem. Nawet zapominam oznaczać cele. Mam nadzieję, że nie będziecie mieli mi tego za złe.
No, postrzelamy sobie tak dla kurażu na odległość. Granatami posiekamy trochę. Zrobimy tutaj przejście. Oni tam się czają. A trochę tutaj na ślepo. Walę. O Jezu, o Jezu, dobra, dobra. Udało nam się uniknąć. No nie wiem, czy będę w stanie dosięgnąć tą pelotkę. O, ta pelotka jest już nasza nawet, bym powiedział. No to już tylko kwestia czasu, zanim skończymy tą rundę. Postaramy się dosięgnąć tego jeepa, który i tak nam nic nie robi przecież. No i ładnie, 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 ładnie. O, tutaj jest jeszcze przybliżenie oczywiście. Ten jeep nadal chyba tam pruje. O, to już jest końcówka totalna. Ostrzelamy ich trochę, ich respa. Znaczy skąd będą wychodzić. Jeżeli zabraknie wam naboi, jeżeli zabraknie wam granatów w granatniku, zmieniacie sobie na karabin, naciskacie przeładowanie na granatniku, zmieniacie sobie na karabin, strzelacie z karabinu, w tym samym momencie granatnik przeładowywuje i wtedy, kiedy skończą wam się naboje w karabinie i trzeba będzie odczekać chwilę, to możecie użyć granatnika. Kiedy wystrzelacie granatnik, możecie od razu użyć karabinu, więc tak naprawdę ogień z Amtraka można prowadzić ciągle 65 do 6. To jest chyba jeden z najwyższych wyników, jaki osiągnąłem w życiu, a to dzięki temu, że miałem niesamowicie dobrego kierowcę pojazdu, który miał wynik 1-5, poświęcał się, wjeżdżał przeciwnikom na punkt odrodzenia, grał niesamowicie agresywnie, a ja starałem się zdejmować wszystko naokoło. Także dziękuję Wam bardzo, że oglądaliście ten filmik. Mam nadzieję, że się Wam to podobało. Graliśmy 18 minut, podzielę to niestety chyba na dwie części po około 10 minut, ale uważam, że po prostu było warto zobaczyć to na własne oczy, a ja poszybuję trochę wyżej w rankingu najlepszych żołnierzy z Amtraka, także jeszcze raz Wam serdecznie dziękuję i do zobaczenia w grze na polu walki. Hej, hej!